Vita. Jakość, której możesz zaufać na sto procent.
Mniam.
Odkryj z Silanem mój sekret świeżości. Nowy Silan. Zapach świeżego prania nawet do stu czterdziestu dni. Rozkoszuj się intensywnym zapachem, który utrzymuje się przez cały dzień. Otul się zapachem świeżego prania. Nawet do stu czterdziestu dni. Nowy Silan. Zapach, który pokochasz.
Nowe zagrożenie złożyło Mushroom Kingdom w origami. Chwilka, to jest Peach? Zmierz się z Origami Kingiem i jego armią papierowych najeźdźców. Połącz siły z pozostałymi bojownikami, nawet z kilkoma nieoczekiwanymi. I opanuj magiczne moce w dążeniu do ocalenia świata. Dołącz do Mario i jego nowej towarzyszki Oliwii w komediowej przygodzie i poznaj każdy zakątek papierowego świata. W Paper Mario The Origami King na Nintendo Switch.
Piłka zmyłka, piłka zmyłka, baw się z nami witaminkami.
Piłka zmyłka, nigdy nie wiesz, w którą stronę poleci. Teraz witaminki uczą, że owoce dają super moce.
Nowa piłka zmyłka Witaminki. Dostępna w sklepach Biedronka.
Wiecie, że to już czas? Czas, żeby spotkać się ze znajomymi i ruszyć do gry z Nerf. Nie zatrzymuj się i pokaż swoim przyjaciołom, kto tu rządzi. Upewnij się, że masz wszystko, czego potrzebujesz, by wygrać. Liczy się tylko Nerf.
Cotton Candy pachnie, błyszczy i rozciąga się.
Nowy Cotton Candy to puszysta masa, która przypomina watę cukrową i rozciąga się bez końca. Mieni się, błyszczy i zachwyca brokatowym blaskiem. W środku jest zabawna niespodzianka, squishy. Do zebrania cała kolekcja.
Cotton Candy, słodki Cotton Candy.
Produkt dostępny w sieci sklepów Biedronka.
L O L Surprise J K. Stylowe jak nikt. O tak, to my! L O L Surprise J K.
Nowe lalki z pięknymi włosami i ubrankami z tkanin.
piętnaście niespodzianek. Tu jest super płaszcz, buty też. Tylko ja warkocze mam w sukni i w tych uszach dobrze mi. A koturny to nasz styl. L O L Surprise J K.
Stylowe mini lalki L O L Surprise J K. Mnóstwo zabawy. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Sponsorem programu jest wydawca serwisu Pogoda Interia kropka p l.
Marta.